Siema, witam na kanale JBL15. Witam was, ziomeczki, w odcinku Minecraft 50 000 TNT. Witam was w części szóstej. Szóstej? A nie, sorry ziomeczki, w części siódmej. Tak, w części siódmej was witam. A my zabieramy się do budowania. Lecimy. Okej, już niedługo będziemy mieli 6200. I mamy 6200. I lecimy dalej. Okej, tak więc już niedługo będziemy mieli na kanale 450 subskrypcji. Już to powtarzałem w tamtym odcinku. Jeszcze w następnym odcinku powtarzałem.
że już niedługo będziemy mieli 450 subskrypcji i nam zostanie tylko dobić 1000 godzin. Myślę sobie, że do wakacji już to będziemy mieli na stówę. Będziemy mieli ten rekord już. No to już zrobicie. No już to zrobimy. Ten 450 subskrypcji i 1000 godzin oglądania filmów publicznych. Sorki, tu znowu pobudka do lekcji, bo ja odcinki nagrywam wcześniej, żeby mieć na zapas już i wstawiać. Oczywiście premiera będzie na niedzielę, czyli aktualnie ten odcinek ląduje w niedzielę, a ja sobie nagrywam go wcześniej, żeby mieć później mniej roboty. I już niedługo będziemy mieli 7000 TNT.
Już nam za wiele do 10 tysięcy nie zostało. Czekajcie, teraz będziemy mieli 7 tysięcy, czyli nam będzie brakować jeszcze 3000 i mamy 10 tysięcy TNT. I zostanie nam do roboty tylko jeszcze dobić 40 tysięcy TNT. Czyli jeszcze trochę roboty jest. Ok, i mamy 7000 TNT. Tu już sobie dobiłem do następnego odcinka. A my idziemy sobie napisać teraz 7000 TNT. Ok, i w tym odcinku to już by byłoby na tyle. Jeśli Wam się film spodobał, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Widzimy się już w następnej części, części ósmej.
To już by byłoby na tyle. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Subskrybuj, lajkuj, oglądaj filmy, komentuj. A my się widzimy w następnym odcinku. Cześć. Cześć ziomeczki. Pozdro.